Tak to jest zawsze przy tych Martach się człowiek jakiś mały czuje.
Nie? Z nami jest dzisiaj Tomek Słodkiewicz, Marta Banasik, witajcie.
Witam serdecznie.
Cześć, cześć, cześć.
Tomek nie chce się przyznać, trochę jeszcze jest blady, ale na pewno wyjdzie z bikini, bo chyba Marcie pozazdrościł, więc sądzę, że szpilki już ma. Gotowy?
Ma, mam, mam szpilki. Wydaje mi się, że też jest kilka strojów, których mogę wziąć, bo dziewczyny zostawiły, więc...
Trenuję w domu.
Tak, T-walk przygotowany.
E, wczoraj trenowałem go, ja mam nagrane.
Tak, uczyła cię Marta. Jak poszło?
No powiedz sam, powiedz sam.
No, Tomek mnie uczył.
<laughs>
<laughs> Nie.
Okej.
Nie, ogólnie dobra zabawa, ogólnie zabawa, jeżeli chodzi o T-walking.
Dobre rady. A tak poważnie, Tomek, wielokrotny nasz mistrz, szykuje swoją kobietę, no piękną jakby nie było.
To jeszcze bra brat tak samo pomaga, brat też pomaga, też można powiedzieć tak, rodzinna krew, jakby nie było u nas płynie.
Brat też pomaga. Powiedz, jak się szykuje kobietę, szczerze.
Wydaje mi się, że przede wszystkim jeżeli chodzi o kobiety, to jest tutaj dużo potrzebne takiej gry mentalnej. Wydaje mi się, że z takiego doświadczenia wiemy już, że też trenuję innych chłopaków, przygotowuję do zawodów, że u kobiet jest nie tyle ważna co sama sylwetka, ale to wszystko, co wokoło jest jej, tak? Czyli tak naprawdę i spokój ducha, i pewność siebie, i ta lekka kokieteria, strój, paznokcie, ubranie, make-up, no absolutnie wszystko, więc my staramy się po prostu upewnić się, że to wszystko jest zapięte na ostatni guzik. No i nie ukrywam, że jest to takie nowe doświadczenie, tak? Wiadomo, że z chłopakami jest tyle łatwo, że oni robią swoje, jakby nie było w ten taki systemat, który my już rzuciliśmy jakiś tam czas temu z Radkiem bez wymówek, więc u nas jest ogólnie bez wymówek. Nie ukrywam, że no Marta też jest chyba takim dobrym przykładem tego, że wiele, wiele lasek jednak tam podjada na dietach. No i to i często też widać, jeżeli chodzi o formy, gdzieś tam te końcówki jednak są troszeczkę gdzieś tam zalane i tak dalej.
Ale tak, ale też dziewczyny często boją się zrobić tak porządny trening jak faceci.
To jest jedna rzecz, ale mi się wydaje, że też właśnie ten, ten reżim taki, e, ja co chwilę to już słyszę, no nie, nie, nie najlepsza forma, bo coś podjadam, nie, nie coś tam. To jest fajne jednak, że ja wydaje mi się, że jak już poświęcasz te trzy cztery miesiące swojego życia i jeszcze wiadomo ten swój czas prywatny, no to warto jest mieć to naprawdę dopięte, ale jest to ciężkie. Nie? Wiadomo, że
No dla kobiet to jest cięższe, bo my mamy jeszcze te swoje dni, zachciewajki, tak, czekoladka z orzechami, o Boże, tak.
ptasie mleczko, Kinder Bueno, Chocobons, ta, <laughs> wszystko już mamy przygotowane.
<laughs> Tak.
<laughs> Jak najmniej dietetyczne posiłki. Ale to jest jak najbardziej, jakby nie było, dla mnie mega doświadczenie i uważam, że pełny szacunek dla kobiet, które się przygotowują do zawodów, bo jest to kompletnie inna jakby tematyka. Ciężko jest też się wstrzelić w karty sędziowskie, a jednak jest to taki... U nas jest łatwiej.
Mhm.
Ja będę większy, docięty, pełny i job done.
Tak. Nie musisz kokietować, tak.
I wiem, że jestem, ta, i wiem, że jestem przygotowany. No a u Marci to może Marta sama powie tak naprawdę, jakie przy, przygotowania.
Tak, powiem.
Wiesz co, to kwestia tego początku, żeby się wdrążyć, dla mnie to tylko to było, bo to wiadomo, że do tej pory mimo trzymania diety i takiego zdrowego stylu życia, no to jakieś częstsze cheat meale, takie rzeczy nam się zdarzały, na przykład dwa razy w ty-, raz na dwa tygodnie, a na tą chwilę to od kilku miesięcy jestem odcięta ze wszystkiego. No jest ten pierwszy okres taki, żeby zatrzymać, a też jestem słodko lubna, <laughs> I no, jak widać. E, więc było mi tam na początku trochę trudno, a później jak już weszłam, głowę sobie przestawisz, no to, to idziesz do przodu, także bez żadnego podjadania e, udało się. No a tutaj na zawodach to co, pierwsze były debiuty w Gdańsku, no i tutaj teraz Mistrzostwa Polski.
Tak.
Cieszę się bardzo, że, że jestem w tej pierwszej e,
Duży sukces, tak.
No i fajnie to, że ja się pochwalę od razu, że też przy okazji też sprawdzaliśmy karty sędziowskie, dostaliśmy się do finału.
szóstce.
No i akurat y, jest fajnie, bo y, Marta miała też swoją zawodniczkę, która wygrała w jej kategorii e, debiuty, więc tutaj udało się jej przeskoczyć ją, e, bo z tego, co tam patrzyliśmy, chyba się dostała do finału, więc też jest jakaś taka satysfakcja już, że wie, bo było dru- drugie miejsce, więc jakiś tam możliwy rewanż był.
No tak.
Wydaje mi się, że to już dla niej jest nawet widać na nią, że duża satysfakcja, bo wiadomo, każdy z nas chce wygrać, nikt nie przyjeżdża tutaj po drugie miejsce, każdy chce się pokazać z, z jak najlepszej strony, no i na pewno to jest jakiś dla nas fenomenalny rezultat, bo finał już jest, jest powiedzmy naprawdę czymś niesamowitym, nie?
Pewnie. A powiedzcie, jakie dalsze plany? Jakieś wyjazdy za granicę planujecie, czy odpoczynek? Kiedy, kiedy kolejne starty? Czy jeszcze nie myślicie o tym?
E, teraz to u mnie odpoczynek na pewno. E, Tomek jeszcze się przygotowuje na Hiszpanię.
Znaczy ja mam tak powolutku, tak bardziej się przygotowuję na luzie do Mister Olimpii tam amatorów, ale to tam tak na spokojnie wyjeżdżamy sobie tam do tej Marbelli całej, tam jest fajnie, bo tam akurat z takich ciekawostek niedawno Dorian Yates tam ze swoją tą żoną otworzyli bardzo fajną siłownię właśnie w też tym samym mieście, więc będzie można dodatkowo jeszcze na tych zawodach zobaczyć naprawdę fajną sławę i poćwiczyć w fajnym klubie. Dla nas to na pewno będzie wycieczka, Hiszpania, później chwilkę odpoczynku, trzymamy na pewno formę w lato, wystartujemy sobie w Sopocie prawdopodobnie, tak żeby sobie tam zgarnąć powiedzmy lody po, po, ten, po, tym, po, po starcie.
Na miejscu.
I e, tak docelowo na pewno Arnold Classic, e, takie to główne moje zawody. Teraz powiedzmy tam się przygotowuję na takiej zasadzie jakby trochę się bawię, dużo, dużo też jeżdżę po Polsce, więc w szkole cały czas w tym E C S-ie, w Europejskim Centrum Sportu, e, więc dużo się dzieje, nie? Więc wiesz, jak samo jak jest, jak, jak dbasz o formę, to musisz mieć troszkę wyciszony ten, ten tryb życia, a tu jednak priorytetów jest dużo, nie?
A tutaj jednak te wyjazdy to tak. To trzymamy mocno kciuki, życzymy powodzenia, nie dziękujcie
Nie, dziękuję.
Nie, dziękujemy, dziękujemy.
obydwoje, tak? I mam taką prośbę, tak za chwilkę, Marcia, jakbyś zaprezentowała się nam, co? Tak, tak pokażesz, to, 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 co najpiękniejsze, okej?
To ja spadam.